Dzień dobry, dzień dobry, drogie panie. Witam Was w dniu Waszego święta. Życzę Wam wszystkiego, co najlepszego i wszystkiego, co jak najbardziej kobiecego, żebyście umiały doceniać same siebie i poświęcić sobie trochę czasu, umieć podkreślić swoje piękno. No i w związku z tym, żebyście właśnie wiedziały, jak na co dzień troszkę tam pod, podkreślić to swoje oko, swoje usta. Dzisiaj mam dla Was filmik makijażowy. Filmik, który spokojnie w domowych warunkach odtworzycie, nie będzie to nic skomplikowanego, ale na pewno pozwoli Wam podkreślić Wasze naturalne piękno. Zapraszam Was, żeby sobie pooglądać, co ja tutaj dla Was przygotowałam, jak podkreślić tę tą naszą urodę. A wszystkie Panie, które chciałyby skorzystać z warsztatów makijażu i przetestować kosmetyki na żywo, sprawdzić, jak to im osobiście pójdzie ten makijaż, to zapraszam, żeby zostać do końca i usłyszeć, co zrobić, żeby się to udało. Także miłego oglądania, zapraszam Was, posłuchajcie, co, co dla Was przygotowałam. Jeśli chodzi o początek, to na pewno mam nadzieję, że przed makijażem jesteście wypielęgnowane, jesteście po pełnej pielęgnacji. Jak się dokładnie pielęgnować, idealnie się pielęgnować, to też na pewno dzisiaj w którymś filmików się dowiecie. A jak już jesteście wypielęgnowane, to można przejść do makijażu. I makijaż zaczynamy tutaj od bazy. Bazy z serii Giordani Gold, bazy, która jest również pielęgnacyjna, ponieważ jest to kosmetyk, który ma w sobie bardzo dużo kwasu hialuronowego. On, tak jak widać, się tutaj ładnie mieni, ponieważ ma w sobie takie drobinki właśnie rozświetlające skórę. Dwie pompeczki i wsmarowujemy w naszą buzię. Jest to kosmetyk lekki, on się właściwie momentalnie wchłania. I ja go lubię nie tylko pod makijaż, ale również na co dzień, żeby właśnie dać buzi takiego, takiej promienności, delikatnego blasku. No i kwas hialuronowy tutaj się pięknie nam wchłania i od razu nam skórę pielęgnuje, nawilża, odżywia. E, Także taki rozpiesz- rozpieszczająca sprawa. Dobra, jak mamy bazę, to możemy sobie przejść do podkładu. I ja wybrałam podkład, który na pewno będzie każdej pani pasował, który jest lekki, nie robi żadnego efektu maski. Podkład Illuskin Aqua Boost. I ja będę go sobie nakładać używając takiej gąbeczki. Gąbeczkę też bardzo Wam polecam, bo fajnie się jej używa. Łatwo na pewno, ułatwia aplikację. No i sobie trochę na rękę, no i gąbeczką będę wklepywać. Jest to podkład, który daje mimo wszystko takie lekkie krycie, czyli ładnie nam naszą buzię podkreśla, nasz, naszą urodę, ale niczego nam tak strasznie nie przykrywa, nie robi takiego efektu maski. No i też będzie łatwo Wam go użyć, łatwo się nim pomalować, jeżeli nawet na co dzień nie używacie podkładu. Jest to podkład, który też bardzo dobrze nawilża skórę, delikatnie ją chłodzi, chociaż to jest taki delikatny chłód. No i daje takie bardzo, bardzo naturalne, delikatne wykończenie.
No i ja polecam go nakładać oczywiście gąbeczką, chociaż wiem, że często panie i tak sięgają, znaczy sięgają, po nic nie sięgają, po prostu nakładają go rękami i muszę przyznać, że nawet rękami ten podkład ładnie się rozprowadza, ale zachęcam Was do tego, żeby właśnie użyć gąbki lub jeżeli nie gąbka, to pędzelek. I podkład ten ma filtr dwudziestkę, więc też sporo ładnie nas chroni przed, przed słońcem, żeby nam się nie robiły przebarwienia, skóra lepiej funkcjonowała. No i właściwie to jestem gotowa. Ja go nakładam też na oczy. E, raczej nie zdarzyło mi się, żeby któraś z moich pań klientek powiedziała mi, że on na oczy jest za ciężki, ale wiem, że to jest kwestia indywidualna, więc trzeba to akurat samemu sprawdzić. Ale ładnie przykrywa też te moje cienie pod oczami. No i od razu wyglądam na bardziej wyspaną, rozpromienioną. No dobra, jak mamy podkład, to możemy przejść dalej. No i tutaj warto z- zrobić sobie konturowanie twarzy. I tutaj wybrałam też coś prostego, z czym sobie na pewno każda z pań poradzi. Bo wybrałam sztyft serii D jeden. Sztyft, który jest bardzo taki różowy. I on tutaj delikatnie rozświetla, ale nie jakoś mocno. I pań, drogie panie, on w kolorze jest praktycznie niewidoczny na skórze. Ja go sobie używam tak jak rozświetlacza, czyli tutaj po, tak, po takim C, zaczynając od skroni i idąc tutaj na kość policzkową i rozmazuję palcem. O, kuliste ruchy, okrągłe, żeby to nie było takie odcięte. No i jak mamy pięknie rozmazane, rozmyte, no to oto mamy tutaj pięknie podkreślone tą nasze kości. Ten róż jest bardzo delikatny, więc praktycznie niewidoczny. Możecie zobaczyć różnicę. Może niewiele to widać, a jednak daje efekt takiej promiennej właśnie zaróżowionej buzi. Zrobię jeszcze z drugiej strony. Ok, i to jest na pewno produkt, z którym każdy z Was sobie poradzi. I też go się szybko używa. I tutaj wiadomo, przed kamerą tak staram się, żeby wszystko było jak najlepiej, ale myślę, że u Was to będzie kwestia wprawy i szybkiego makijażu. Ok, jak mamy trochę podkreśloną tą naszą buzię, mamy pięknie podkład nałożony, żeby ją trochę rozpromienić i trochę poprzykrywać te nasze niedoskonałości, to możemy jeszcze omyć twarz pudrem. Dobra, i mamy puder po to, żeby też się to wszystko fajnie trzymało na naszej skórze. Ja wybrałam puder serii, serii Giordani Gold. Akurat tutaj mam transparentny, bo taki nadaje się do każdego rodzaju skóry i on ładnie nam utwardza to, co już nałożyłyśmy. I w żaden sposób ani nie przyciemnia, ani już nie rozjaśnia. No a przy okazji też matuje. Ok.
A więc mamy już zrobione, zrobioną właściwie całą twarz, więc przechodzimy do okolicy oka. I tutaj różnie, bo różnie panie się decydują, czy to bardziej na, na kreski eyelinerem, czy na kreski kredkami kolorowe. Ja wybrałam właśnie coś w kolorze, żeby nie było nudno i wybrałam jedną z naszych kredek. Tutaj taki miętowy odcień ona ma. No więc nakładamy, tutaj żadnej filozofii nie ma. Naciągamy, znaczy mi przynajmniej jest najłatwiej naciągnąć powiekę i, i robimy sobie kreseczkę. Te pomadki są bardzo miękkie, pomadki, przepraszam, kredki są bardzo miękkie i jeżeli nie, nie czujecie się pewnie w, właśnie w kreskach, to warto zacząć sobie od e, miękkich kredek, bo nimi jest najłatwiej manewrować. No i mamy gotowe. Ten odcień jest też taki, że możecie go trochę więcej nałożyć. I on, znaczy im jaśniejsze, tym mniej się tak odznaczają dziewczyny, ale zarazem podkreślają to oko. W sensie mniej odznaczają, jeżeli zrobicie trochę krzywo te kreski, to tego naprawdę aż tak nie widać. No i kreski mam gotowe, więc zostaje mi nam na pewno jeszcze tusz. Tusz z Giordani Gold, tusz Iconic, czyli taki, który jest wielofunkcyjny. Szczoteczkę ma silikonową, taką prostą i wiem, że właśnie tutaj większości pań on się podoba, bo łatwo go się używa. On i ładnie wydłuża, i podkręca delikatnie, ale też pięknie rozczesuje. No i właśnie jest taki uniwersalny pod względem tego, jak paniom się go używa, które panie go lubią, bo raczej, raczej każdej, każdej pani to on pasuje. No i tutaj też ważne w tym tuszu jest to, że on ma taki intensywny czarny kolor, ale można tutaj sobie go troszeczkę, troszeczkę manewrować tą czernią, bo można nałożyć sobie tego tuszu mniej lub więcej i wtedy też w zależności jaki, jaki będzie, jaka będzie intensywność tej czerni. Jest to tusz, który ma też w sobie składniki odżywcze. Pielęgnował nasze rzęsy, je ładnie chronił. No i tak to wygląda, jeszcze trochę na dół, chociaż popełniłam błąd i właśnie teraz mi się przypomniało, że miałam Wam o tym mówić. Żebyście coś wyniosły więcej z tego filmiku, to pamiętajcie, że najlepiej zacząć makijaż rzęs od tych dolnych. O ile je w ogóle malujecie, to lepiej zacząć od tych dolnych i dopiero później przejść do tych u góry, e, dlatego że wtedy nam się mniej odbijają te na dole, e, te u góry, przepraszam. A, no i się dziabłam. Dobra, jak to zaschnie, to sobie to ściągnę, ale właśnie też ważna sprawa, jeżeli gdzieś już się dziabniecie tuszem, jeżeli się gdzieś nim ubrudzicie, to nie trzyjcie tego od razu, tylko poczekajcie, aż zaschnie i on wtedy Wam o wiele łatwiej zejdzie.
Dobra. No i mamy tusz do rzęs. Znaczy mamy rzęsy pomalowane. Ja wiem, że to jest akurat coś, co, co właściwie każda z Was używa. Mało która z Pań nie używa tuszu do rzęs, więc na pewno sobie z nim poradzicie. I wiem, że też się często nim gdzieś tam maźniecie i pobrudzicie, <laughs> więc temat Wam na pewno nie jest obcy. No i co? Zostają nam jeszcze brwi. Brwi to taka nasza oprawa oka, czyli tak jak dobry obraz bez ramy, no wygląda nieszczególnie, tak nasze oko bez podkreślonych brwi też wygląda przeciętnie. I ja tutaj wybrałam też właśnie tusz do brwi, tusz, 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 który jest w dwóch czy trzech odcieniach, jak dobrze pamiętam. Tak on wygląda, ma taką szczoteczkę i właśnie nim też sobie czeszemy rzęsy, czyli za mocno go nie przykładamy, nie tak jak kredką, tylko właśnie tak delikatnie przecie-, przecieramy, można powiedzieć. Wyciągamy te rzęsy też na pewno w górę, bo ważna sprawa jest taka, że wszystko, rzęsy, nasze brwi, wszystko co, wszystko co używamy na brwi, to na pewno musimy to tak pociągać o takimi właśnie ruchami do góry, żeby to wyglądało jak najbardziej naturalnie, a nie było taką jedną wielką krechą. Dobra, widzicie różnicę? Widać to, prawda? Dobra, nim zrobię tą drugą, to sobie przetrę ten tusz, by to dziwnie nie wyglądało. Okej. No i widzicie, jak to już zaschło? To jest po prostu o wiele łatwiej to zrobić, niż jakby tusz był mokry i nam się rozmazywał. Super. A zawsze jak macie jeszcze problem, to można użyć korektora albo podkładu, którego wcześniej używałyśmy. No i druga brew. Mam nadzieję, że mi wyjdzie, bo drugą ręką, wiecie, jest ciężej. Yy, dobra. Też bardzo taki delikatny efekt i to też jest kosmetyk, który może użyć każdy, niezależnie od tego, na ile jest przyzwyczajony po prostu do makijażu. To to jest taka lekka rzecz, ale daje bardzo ładny efekt. I też się używa szybko. Wszystko, co w kamerze, jest mi ciężej oczywiście zrobić, ale normalnie to jest kilka ruchów i macie gotowe, gotowe brwi. Dobra, wracam z moją grzywką. Więc mamy oczy, mamy brwi, mamy buzię, no i właściwie zostają nam już tylko usta. Więc ostatni etap naszego makijażu to usta. I ja wybrałam pomadkę bardzo intensywną, jeśli chodzi o odcień. I to jest pomadka matowa, tak zwany, tutaj Oriflame nazwał to soft matte i faktycznie ona jest taka soft przy nałożeniu, a robi się bardzo matowa, kiedy zaschnie na ustach. Pomadki te też od razu um, mają bardzo intensywne odcienie i dlatego się na nią zdecydowałam, bo ponieważ dwoma, trzema ruchami nałożenia pomadki od razu macie no, super widoczne oczy, bardzo mocno podkreślone. Więc też nawet w codziennym makijażu no super to widać. Ok, ja sobie nakładam.
No i w tych kilku prostych ruchach no mam już pięknie podkreślone usta. Pomadki oczywiście są w różnych odcieniach, są też bardziej takie nudy, więc jak ktoś woli nudy, to też się znajdą. No tak to wygląda. Właściwie mam maki- makijaż gotowy. Jeszcze jeżeli chodzi jeszcze tylko o pomadki, to jedna rzecz Wam chciałam zwrócić uwagę, że jeżeli nie lubicie matów, lubicie jak coś się mieni, ale stawiacie też na to, żeby ten odcień był trwały, a no i troszeczkę może lżejszy niż taki mocny, intensywny czerwono-różowy. To są jeszcze takie pomadki, które są takie metaliczne. Pomadki te bardzo ładnie się utrzymują na ustach, one tak jakby zastygają i właśnie mają takie metaliczne wykończenie. Tutaj tego w kamerze aż tak nie widać, ale pięknie się mienią i też są trwałe, więc to też Wam polecam tego typu pomadki, jeżeli wolicie coś innego. No i kończę już, bo makijaż mam gotowy, pełny, nie trwał on zbyt długo. Co innego też jak jeszcze się opowiada, ale w codzien-, w co-, na co dzień na pewno Wam się fajnie sprawdzi. Jeszcze raz życzę, życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia i, i dużo chwil dla samej siebie. I co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Aha, no i warsztaty makijażu. Dziewczyny, które obejrzą ten filmik, zapraszam na warsztaty makijażu. Chcecie przetestować na sobie kosmetyki, ale też dowiedzieć się, jak po kolei, jakimi etapami wykonywać swój makijaż. To zapraszam Was na warsztaty. Żeby wziąć, wziąć w nich udział, to odznaczcie trzy Wasze koleżanki, z którymi najchętniej przyjdziecie na te warsztaty. W, po prostu wpiszcie je w komentarzu, odznaczcie je w komentarzu. No i polubcie ten filmik, polubcie ten filmik, żeby inni też zobaczyli. No i czekam na Wasze komentarze z oznaczeniami koleżanek. No i na pewno się do Was odezwę, jeżeli będziecie mogły skorzystać z tych warsztatów. A myślę, że warto. Data i godzina do ustalenia z osobami, które, które się załapią. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dziękuję Wam bardzo. Możecie też dać znać oczywiście, jak Wam się podobał makijaż, czy fajny, czy nie fajny, jak, jak wrażenia dla Was. Trzymajcie się, pa pa!